Kto ma tyle wdzięku, co ja? Wdzięku, co ja? No kto ma? Powiedz sam, kto?
Słuchajcie, Dominika ma niezwykły dystans do siebie, ale też do swojego życia. Dowiedzieliśmy się o niej mnóstwo prywatnych rzeczy, ale przede wszystkim tego, że potrafi naprawdę przepięknie śpiewać.
Może inne są piękniejsze, może i są.
Polecam.
Może inne są zgrabniejsze, no to i co? Nie było łatwo, ale daliśmy radę. Zresztą nie ma się co dziwić narodu, który całą pandemię przechodził w jednej jednorazowej maseczce. Zniszczyć się po prostu nie da.
Łzy już otarłem, jutro będę miał tu zakwasy. Polecam serdecznie.
No więc gdzie ja tę grubą widziałem? Nie w Top Model. Nie. Nie jestem też jedną z tej sztafety 4 razy 100 ani 400. Pchnięcie kulą też nie, chociaż tu akurat rozumiem skojarzenie. Wojny magazynowe, kanał 1040 też, 5 też nie, no. A, no i od razu mówię, wiadomości też nie prowadzę. Tam jest taka lekko podobna do mnie. Ale to nie ja. Nie. Ja, proszę Państwa, jestem aktorką.
Dominika Gwit i polecam Państwu ten spektakl, bo ona tam występuje jako każda możliwa postać. Śpiewa, tańczy, wygłupia się, jest liryczna, jest niezwykła, przede wszystkim ma niesamowitą charyzmę, więc przez półtorej godziny można patrzeć tylko na nią, patrzy się tylko na nią i się słucha tego, co ona ma do powiedzenia i to jest jej największa zaleta, bo jest autentyczna, szczera, śmieszna, zabawna i czasem refleksyjna.
Ludzie, dystans! Albo wszyscy umrzemy! Seks appeal to nasza broń kobieca. Seks appeal to coś, co was podnieca. Dzieci, mężczyźni, prawdziwi tacy.
Jestem zachwycony przede wszystkim postawą Dominiczki, która jest moją przyjaciółką ze sceny. Jest to spektakl, który polecam i który każdy powinien zobaczyć. Naprawdę trzeba zobaczyć, jak trzymać dystans w stosunku do swojej osoby.
Jak to mawiał mój wujek, nie oglądaj się za siebie, bo ci z przodu ktoś przyjebie. Ramię w ramię popłyniemy razem, zmieniamy ten świat, wspierając się tak. Opa!
Widziałem właśnie spektakl Dominiki Gwit-Dunaszewskiej i powiem szczerze, że tak jak wcześniej rozmawiałem z nią, bo gramy inny spektakl i zwierzałem się ze swoich obaw, więc teraz po spektaklu mogę stwierdzić, że obawy były słuszne, gdyż spektakl jest trudny, bo cała uwaga jest skupiona na niej od początku do końca. Ma coś niezwykle ujmującego cały ten spektakl. I to, co jest najbardziej ujmujące, to jest sama Dominika.
To jest taki wrażliwy chłop ten Jacek.
No, słuchajcie, to było coś nieprawdopodobnego. On w październiku na pierwszą randkę, ten mój Wojtek przyniósł mi taką piękną figurkę bałwanków świątecznych. Już cienie się włóczą wśród jeżyn, wyglądają legendy spod pierzyn. Już noc, już noc, już noc.
Kochani, tutaj Dominika Gwit. Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam Was na mój stand-up muzyczny Dystans albo Wszyscy umrzemy. Jest trochę wzruszeń, jest trochę śmiechu, są też hity, śpiewam piosenki bardzo znane, Kaja, Nosowska, Kabaret Starszych Panów, Osiecka. Naprawdę można się świetnie pobawić, wzruszyć i wynieść coś z tego. Dystans albo Wszyscy umrzemy. Zapraszamy do teatrów w całej Polsce.
Zdrowie. Dobranoc, panowie, dobranoc. Obrączki na szczęście. Pchły na noc, dobranoc, dobranoc, panowie. Ta noc niech wam pójdzie na zdrowie. Dystans, bo co?